Niespełna miesiąc temu Zabrze oficjalnie zakończyło pracę na ostatnim zdegradowanym terenie wokół rzeki Bytomki. Mowa o gruntach po byłej koksowni Concordia, które wymagały największych nakładów pracy.
Ten teren był zdecydowanie najtrudniejszy. Było tu mnóstwo odpadów z przemysłu koksowniczego, różnego typu smoły, paki, które musieliśmy stąd usunąć, musieliśmy unieszkodliwić. Tutaj również była taka dodatkowa metoda, ponieważ grunty były bardzo zanieczyszczone, więc musieliśmy skorzystać z bioremediacji, rekultywować ten teren przy użyciu mikroorganizmów.
W ramach projektu rekultywacji terenów wokół rzeki Bytomki przeprowadzono m.in. badania skażonej gleby, oczyszczono tereny z odpadów, a także wytyczono szlaki oraz ścieżki rowerowe. Nasadzono także nowe drzewa i krzewy. Prace objęły swoim zasięgiem tereny po byłej koksowni Concordia, nieużytek w Maciejowie, zwałowisko odpadów hutniczych przy ulicy Bytomskiej i Hagera, nieużytek przy ulicy Nad Kanałem, Stare Glinianki w rejonie Ogrodu Botanicznego, hałdę w Biskupicach i zwałowisko odpadów przy ulicy Trębackiej.
Cały projekt obejmował 8 terenów i 2 tereny dodatkowe. Także łącznie było to 10 terenów i łączny koszt projektu był około 30 milionów złotych.
Dzięki rekultywacji 180 hektarów zdegradowanych terenów odzyskało wartości przyrodnicze i stało się przyjazne mieszkańcom. Projekt doceniło Ministerstwo Ochrony Środowiska, przyznając Zabrzu wyróżnienie w konkursie Zielone Miasta.
W tym roku przyjmowaliśmy projekty w trzech kategoriach: środowisko a zdrowie, oszczędzanie zasobów i edukacja ekologiczna. Miasto zostało wyróżnione za to, że od podstaw stworzyło w tym miejscu taką infrastrukturę rekreacyjną i edukacyjną, czyniąc to miejsce dużo przyjaźniejszym dla mieszkańców. I wykonano tutaj wiele dobrego, począwszy od usunięcia tych odpadów i gruzu, nasadzeń drzew i krzewów.
Tegoroczna edycja konkursu Zielone Miasta jest już drugą w Polsce.
Liczba zgłoszeń w tym konkursie, w drugiej edycji tego konkursu, pokazuje, że to jest rzecz, którą należy kontynuować. Mamy nadzieję, że co roku taki konkurs będzie się odbywał i że co roku będziemy mogli wyróżniać te miasta, które troszczą się o środowisko, jednocześnie poprawiają jakość życia swoich mieszkańców. W pierwszej edycji mieliśmy tych zgłoszeń kilkadziesiąt, teraz prawie 250 miast przesłało swoje propozycje, więc widać tendencję wzrostową i liczymy na to, że miasta będą coraz bardziej innowacyjne podchodzić do ochrony środowiska. Będzie właśnie realizowana w taki sposób jak w nagrodzonych przez nas miastach. Pomocna mieszkańcom, dobra dla budżetu mieszkańców.
To kolejne wyróżnienie w dziedzinie ekologii, które trafiło do zabrzeńskiego samorządu. Ponad 2 tygodnie temu miasto zostało laureatem trzeciej edycji konkursu Ekomiasto.